Cześć, z tej strony szefowa. Z racji tego, że pogoda chyba jednak nam nie dopisywała w Lubiatowie, bo straszne granatowe chmury przyszły i stwierdziliśmy, że jednak nie idziemy na plażę. Przyjechaliśmy sobie do Wejherowa. Zobaczcie, jaka piękna fontanna. Teodor bał się podejść do <laughs> tych rzeźb, <laughs> ale jak pogłaskała Mielonka, to podszedł, bo chyba zaja- zajarzył, że nic mu się nie stanie.
Kozicę głaskała.
<laughs> A, kozice, no dobra. No, także bardzo ładna fontanna. Będziemy sobie tutaj chodzić po tym starym rynku. Zobaczymy, co tutaj jest, ale bardzo nam się podoba. Bardzo ładnie, naprawdę ładnie, ładniej niż w Żywcu. Gdzie jesteśmy?
No właśnie, nie, nie chciałem się spytać, gdzie my się znajdujemy?
Klif Orłowski.
A, dobra, to jeszcze raz. Proszę Państwa, znajdujemy się na Klifie Orłowskim. Jest to klif położony w miejscowości Gdynia nad morzem. I sobie chodzimy. I bez kozery. Górskie buty przydały nam się, bo tu jest dużo ludzi, a Teddy nie wiadomo, jakby się z nimi zaprzyjaźnił, czy też nie. Więc część drogi pokonujemy szlakiem wodnym między kamieniami i wodoodporne buty sprawdzają się rewelacyjnie. Nie spodziewałem się, że po sezonie tyle ludzi będzie.
Ja też.
Witamy Was w kolejnym dniu. Jak zwykle pogoda nas nie rozpieszcza. Dobrze, że w domu mamy grzejnik. <laughs> Ale jak to bywa, jak ktoś jedzie na wakacje w astronomiczną jesień, to nie spodziewajmy się fajerwerków, zwłaszcza w Polsce. Aczkolwiek nas to nie zraża, słuchajcie, na szczęście nie pada. Idziemy zażywać e, kąpieli, może słonecznych, albo wejdziemy po prostu do morza i z Teodorem sobie pomoczymy stópy. No, mamy jeszcze jedną taką misję, ale to już chyba wam o tej misji powiem na plaży, ale wiecie, jak to bywa w świecie celebrytów, influencerów, nawet na wakacjach trzeba być w pracy, słuchajcie. A dzięki temu widzicie przynajmniej, jak spędzamy wolny czas, bo nie zapominamy o was i chcemy przeżyć to razem z wami. Idziemy na plażę. No witam was serdecznie. Jak widzicie, Siedzimy sobie na leżaczkach. Leżaczki jeszcze za starych, dobrych czasów żeśmy z majstrem zakupili e, z myślą o tym, żeby jechać nad morze. Raz były tylko z nami w Jarosławcu, a tak to przeleżały kilka lat w garażu na działce, ale dzisiaj mamy możliwość w końcu, żeby spełniły swoje zadanie. Także siedzimy sobie i bardzo dobrze, bo piasek jest cholernie zimny <laughs> i taki dosyć wilgotny, także nie byłoby to zbytnio przyjemne. Słuchajcie, tutaj za nami jest taki e, kocyk. Nie wiem, chyba w Mango czy gdzieś go reklamują. Generalnie to jest koc plażowy, który sprawia, że piasek, który e, wam wpadnie na e, tą waszą matę, on powinien wam przesiąknąć i nie nabierać. Aczkolwiek to tak trochę na mokry piasek działa lipnie. W Mango to pewnie kosztuje bilba liony złotych. My to mamy z Actiona za złotych szesnaście, <laughs> więc za szesnaście złotych, nawet jeśli to nie działa, to jest po prostu taki bajer, żeby móc gdzieś położyć swoje ciuchy, bo nie zajmuje tu dużo miejsca, a ma to jeszcze e, takie haki e, do kotwiczenia jak namiot, także za szesnaście zeta bagatela, proszę Państwa, można było zapłacić. Siedzimy sobie na plaży, słuchajcie, zaraz pójdziemy się przejść. Razem z nami jest Desperados. Aczkolwiek my tak bardzo nie pijemy, bo ostatnio staramy się e, zdrowo żyć, ale mamy Desperadosa, bo jak już mówiłem, Dziubek jest wielką influencerką na Instagramie i właśnie dzięki temu możemy pić e, to piwko, delektując się e, pięknym dniem i jakże pięknymi falami. A o co kaman, to już sobie zobaczycie po prostu na Instagramie ci, którzy będą Dziubka obserwować. Słuchajcie, mam też taką wyrzutnię do piłek e, dla Teodora i dwie piłki. Jak jechaliśmy nad morze, mieliśmy trzy piłki. Zanim dojechaliśmy nad morze, na działce już była tylko jedna piłka, ale w dniu wczorajszym poszliśmy e, na spacer. Gdzie my byliśmy? W Orłowie. Także tam jedna zdobyczna, więc Tedzio ma znowu dwie piłki, ale nie chce skubany przynosić. Się wycwanił i chce tylko, żeby mu rzucać, także słuchajcie, jednak ten pies to jest kawał cwaniaka, nie? Siedzimy sobie, ale tak myślę, że zaraz pójdziemy się przejść, bo akurat jesteśmy tutaj przy tym wyjściu trzydziestym ósmym. No i z racji tego, że to jest wyjście i wejście na plażę, e, mimo tego, że jest po sezonie, to zawsze jacyś ludzie tutaj kręcić się będą, a nam zależy na tym, żeby Teodora sobie puścić w spokoju, żeby nikt się nie bał, bo my wiemy, że on nie jest agresywny, ale nie wszyscy też to wiedzą. Także słuchajcie, zaraz odpoczniemy chwilkę, wypijemy sobie po broniu i w drogę.
W poszukiwaniu grzybów. Wytre-, wytresowaliśmy Teodora, żeby szukał trufli. Ponoć lepsza świnia, aczkolwiek on wygląda trochę jak świnia. I ma nam szukać, bo mamy w domu tagliatelle i takie tagliatelle z truflami parmigiano reggiano. To by się przydało, także idziemy w poszukiwaniu trufli. Tam mamy rzekę, która wpływa do morza. Podejrzewam, że to są ostatnie odnogi Wisły z, z gnojowicą, ale zadziwiająco czysta. Słuchajcie, wcześniej szliśmy plażą i akurat miejsce było, gdzie ta rzeczka tam wpływała. Aż ludzie miejscowi zrobili mostek i uwierzcie lub nie, tam była taka kładka z dwóch desek zrobiona. To nasz obywatel Misio, taki groźny i wielki, bał się przejść po tych deskach. Piszczał jak pinczerek, ale przeszedł.
A pogoda jak?
Pogoda nie pada. Nie pada, ale duże fale. Także dzisiaj nie będziemy się kąpać. Natomiast na spacerowo. Jutro weźmiemy samochód, pojeździmy trochę. Może kupimy jakąś rybkę, bo Dziubek lubi strasznie ryby.
Tak.
Najlepiej takie wędzone albo smażone.
Tak. Oj, bardzo.
No, to pojedziemy na rybkę. No i odpoczywamy sobie, słuchajcie. Mamy tutaj grzyby. Teodor, co to za grzyb? Nie, to nie trufle. Teodor mówi, że to nie trufle, więc zostawiamy. Tropem trufli. Chodź. No dzień dobry. Proszę Państwa, <clears throat> proszę Państwa, znajdujemy się na Helu. Najdalej wysuniętym punkcie na północy naszego kraju. Także tam dalej to już tylko zagranica, źli ludzie. E, no i ryby. E, dojechaliśmy, jechaliśmy dosyć długo przez ten taki wąski gardziel, to jest około chyba dwudziestu kilku kilometrów. No, ale dojechaliśmy. Parkingi drogie, a my jak zwykle stanęliśmy za sześć zeta. Udało się. <laughs>
No idź boczkiem.
No. W końcu pachnie rybą. Tą taką z kutra. No to dla mnie to e, morze to zapach śmierdzących ryb. W dobrym tego słowa znaczeniu. Niekoniecznie zapach smażalni. E, powiem wam, że podróżowanie z psem niewyszkolonym to udręka, więc szkólcie swoje psy. Teodor.
Siema ludzie, z tej strony szefowa, tym razem jesteśmy na Helu, na Cyplu. Byliśmy przed chwilą na, przy Kopcu Kaszubskim, czyli tak jak wszyscy mówią, że to jest koniec Polski lub początek Polski, zależy jak to patrzeć. E, teraz jesteśmy na Cypelku, bardzo czysta woda jest tutaj, ale nie można się kąpać. Chociaż tak pogoda chyba nie sprzyja, ale no podoba nam się ta plaża, jest bardzo szeroka, jest bardzo dużo muszelek. Teodor już chciał się wykąpać. Jest zmęczony, bardzo zmęczony. No i co, my idziemy się dalej przejść. Wykupiliśmy sobie dwugodzinny parking, więc trzeba pilnować czasu, żeby nie przepłacić. No i później będziemy się kierować w dalsze, w dalszym kierunku. Na, myślimy, żeby się zatrzymać we Władysławowie chyba, nie? Może w Jastarni?
Na pewno punkt naszego zwiedzania to Lidl, Biedronka, e, pewnie jakiś fast foodzik.
A to tak, bo nie mamy już nic do jedzenia. Tak, coś na obiad trzeba wszamać, także...
Bo jednak moja sylwetka zobowiązuje. <laughs> Także trzeba dbać o to, żeby na wakacjach się nie zapuścić, więc później udamy się na obiad. A tym razem i tymczasem zwiedzamy.
Powiedz coś, Teodor. Bardzo nam się podoba trasa. Nie wiem, czy to jest trasa widokowa.
No jakaś taka spacerowa, ale fajnie to wygląda.
Bardzo nam się podoba. Właśnie szukaliśmy takiej promenadki koło morza, żeby było widać morze.
Mamy. No i dzisiaj w końcu pierwszy raz od wielu dni mamy pogodę. Możemy się cieszyć prawdziwymi wakacjami. Proszę Państwa, znajdujemy się na Wydmach Lubiatowskich. Zobaczcie, że pogoda nam zaczęła dopisywać, a ja chciałbym zademonstrować Państwu sztuczkę. Do sztuczki potrzebny mi jest kij z piłką na końcu i owczarek niemiecki rasy długowłosej. Proszę bardzo, przystępujemy do sztuczki. Teodor. I biegnie. Może rzut mi trochę nie wyszedł, <laughs> ale chodźcie, powtórzymy. Chodźcie, chodźcie. I teraz sztuczka polega na tym, że on ją dopadł i czeka. I czeka. Dobra piłka, Teodor. Słuchajcie, taka sceneria trochę jak, może widzieliście taki film, się nazywał, kurde, jak on się nazywał? Sam zapomniałem, ale to jakiś horror taki o takich zmutowanych jakichś ludziach, co to zabijali. Proszę bardzo, drugi rzut bardziej udany.
Teksańska masakra?
Wzgórza mają oczy.
A, to tak. Wzgórza mają oczy. Któryś tam z kolei odcinek. Też na porządku były jakieś takie pustynne klimaty. My jesteśmy akurat na wyspie, znaczy na wyspie, na wydmie Sobieszewskiej, dobrze? A, Lubiatowskiej.
Lubiatowski.
Widzicie, mylą mi się. A za nami w oddali słychać morze. Zresztą jeszcze czasami widać to morze. Dzisiaj spacerując sobie plażą strasznie wiało, ale to jest bardzo dobra pogoda na kitesurfing. I dzisiaj ludzie sobie właśnie kajtowali, jeśli można to tak nazwać. No my niestety nie kajtowaliśmy jeszcze, może kiedyś się to uda. Jak na razie ćwiczymy z Teodorem łapanie piłki. No, pod górkę.
Poszedł.
I tak do wyczerpania zapasów w postaci psa. <laughs> Trzeba uważać, żeby nie przesadzić, bo pies, jak to pies, będzie latał za piłką do upadłego, a do domu trochę nam zostało. Słuchajcie, fajnie tutaj. Fajnie, że nie ma ludzi. To jest plus spędzania urlopów po sezonie. Natomiast trzeba pamiętać, że niestety jesteśmy uzależnieni od pogody i nie zawsze ona nam będzie dopisywać. Ale jak to w sezonie nad morzem, tak samo wyjedziecie sobie w czerwcu i na dwa tygodnie pobytu, półtora tygodnia będzie brzydka pogoda. Także słuchajcie, no nie ma rzeczy idealnych. Oprócz mnie i szefowej. No, jedzie.
Strasznie wieje. Łeb chcę urwać, ale widoki są fajne, bardzo nam się podoba. Nie mam porównania z wydmą w Łebie, bo nigdy nie byłam, ale tu mi się bardzo podoba. Bardzo ładnie jest, urokliwie. Tak, te nasze klimaty, bo my lubimy góry, a to trzeba było się wspiąć. I z wysoka zawsze widać fajniejsze widoki. Morze, widać, a trochę tam jeszcze w oddali widać kitesurferów. No i fajnie, że nie ma ludzi, jesteśmy sami, Teodor może sobie pobiegać luzem, więc bardzo nam się podoba, bardzo. A teraz będziemy zbiegać z górki na pazurki, tak jak za dzieciaka się zbiegało z górek. Kto się pierwszy <laughs> złamie?
Ja się już dwa razy dziś złamałem.
<laughs>
Z rana i później.
Och Bozie.
Idziemy.
Ale mam piachu w butach. Nie było tak źle. Ale chyba jesteśmy jedynymi osobami, które jeżeli w ogóle spotykamy, to chodzą w takich butach. Ale co?
No ale co się wczoraj z moimi butami stało?
<laughs> Wczoraj byliśmy na spacerze o dwudziestej drugiej po trzech piwach z Teodorem i no i było ciemno, tam strasznie jest ciemno, tam nie ma żadnych latarni przy naszym domku.
Po trzech piwach?
No a tam są takie kałuże, bo bardzo dużo jest wyboi. No i jak <laughs> Łukasz wdepnął, to zachlapał mi moje dresy, a swoje adidasy ma całe do prania, ma całe brązowe w błocie. Także trzeba będzie wyprać je dzisiaj i oby wyschły szybko, bo no chcemy jeszcze pozwiedzać, nie? A czasami do miasta to ładniej jechać w jakichś takich wyjściowych.
Tak, wyglądają, jakbym wdepnął w gówno słonia, no co tu dużo gadać.
Siemanko. Wróciliśmy na stare śmieci. <laughs> Jesteśmy w Sasinie. Idziemy na latarnię Stilo, znaczy tylko ją w sumie obejść dookoła, bo jesteśmy z Tedzikiem, a nie ma z nami majstra, który ostatnio <laughs> tak został z nim.
Robi za niań.
Także idziemy się po prostu przejść. E, pogoda w Lubiatowie trochę gorsza niż tutaj. Tutaj ładnie świeci słoneczko i jest dosyć ciepło.
A wczoraj trochę grzybów żeśmy pozbierali. Także teraz właśnie widzicie zdjęcie. Same borowiki.
Tak.
Co prawda nogi były dwa razy większe od kapeluszy, ale dzisiaj będziemy mieli makaron z borowikami i czosnkiem i oliwą i pietruszką.
Może zrobisz z tego odcinek?
Smacznego!
<laughs> Zobaczcie, jaka ładna droga przed nami.
Zobaczymy.
I to odor.
A, aż puszczę te dzika luzem.
Chyba nikt nie idzie, nie?
Pamiętajcie, że jak macie takiego psa, to musicie mieć oczy dookoła głowy, aczkolwiek powiem wam szczerze, mieliśmy już chyba ze trzy takie przypadki, że nasz był przypięty i szedł ładnie z nami i nagle do niego wyskoczył jakiś inny pies. Co prawda był to <laughs> pies e, pokroju większego szczura, <laughs> aczkolwiek każdy myślał, że zaraz Tedzik go zeżre, a Tedzik po prostu przestraszony, nie wiedział, co się dzieje. I tak no, taki to nasz bojowy pies. Witam kochani, to już ostatni e, vlog z naszego wyjazdu. Tym razem zapraszam was do lasu i w końcu długo zapowiadane grzybobranie, słuchajcie. Ludzi, nie wiem, dzisiaj mamy środę, ale po prostu wszyscy ruszyli tak szumnie, kurde, na grzyby, że chyba tu grzybów nie będzie. Ale zapraszam za mną na podróż.
W tym roku faktycznie, słuchajcie, grzybów jest w bród. My już spacerujemy trochę, też już żeśmy pozbierali. Dla mojego potwierdzenia tezy, że grzybów jest w bród, proszę zobaczyć. Grzyb.
Ty.
Proszę zobaczyć. Grzyb. Tam jest grzyb. Tam jest grzyb. Tam jest grzyb. Słuchajcie. I to są... O, tutaj mamy taką rodzinę grzybów. Słuchajcie, ja wam obetnę takiego grzybka. My ich dzisiaj nie zbieramy, to są grzyby jadalne. My nie jesteśmy jakimiś tam grzyboznawcami, ale gdzieś tak wyczytaliśmy, że prawdopodobnie jest to odmiana jakiegoś maślaka.
Pstry.
Maślaka pstrego. Jak najbardziej jadalny. Jeden nawet już żeśmy sobie e, przerobili e, na słoiczki takie marynowane. Także słuchajcie, my dzisiaj się skupiamy tak naprawdę, już wam mówię,
Tam jest taki jeden.
my dzisiaj się na tym skupiamy, słuchajcie. I też nie chcę tutaj żadnej gafy pierdziachnąć, ale to są moim zdaniem borowiki. Także dzisiaj my będziemy zbierać tylko i wyłącznie tego typu grzybki. Widzicie, małe łebki, ale jakże smaczne. Zresztą robiliśmy z nich tagliatelki. Tutaj taki malutki, to go zostawiamy, no bo słuchajcie, zostawiamy takiego małego, niech sobie rośnie dalej.
Jeszcze tam z tyłu jest.
Także grzybiarzy jest dużo, ale grzybów też całkiem sporo. Także my sobie będziemy chodzić. Nie nastawiam się na jakieś mega wielkie okazy, ale ja tam akurat, wiecie, do słoiczków takie mniejsze mogą być. Słuchajcie, także grzybów jest w bród. Zapraszamy w lubiatowskie lasy. Na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. Tu jesteśmy akurat w takim zagłębiu tych pstrych i e, borowików. A gdzieś tam na obrzeżach lasów mamy e, więcej podgrzybków. Ale podgrzybków dziś nie szukamy. Zapraszam, proszę Państwa. To jest to, na czym się dzisiaj skupiamy. Tak jak mówiłem, borowiczek.
Zostaw.
Jeśli bym mówił nieprawdę, to proszę mnie e, poprawić, bo ja tam znawcą grzybów nie jestem, wiecie. I ze mnie to jest taki grzybiarz, że po prostu jeśli ma blaszkę, to nie biorę, a jeśli ma gąbeczkę, to biorę. <laughs> Także słuchajcie, proszę się moimi nazwami nie sugerować, bo mogę mówić nieprawdę. Aczkolwiek słuchajcie, wiem, że te grzyby są jadalne, bo je zjadłem. <laughs> Także Zbieramy sobie. Uwaga grupa, przerwa, zarządzam postój. Najpierw Brytana napoimy, bo on tutaj pije więcej niż my. Słuchajcie, już zdążył opędzlować tą buteleczkę, którą tutaj ma taką instant. To już wypił na pierwszym posiedzeniu, teraz z dwulitrowej idzie. Także no dzisiaj to się chłopak nachodzi, a my nie możemy misia trochę tak, wiecie, musimy go oszczędzać, bo misio ma problemy z łapką. Także zobaczcie, co tutaj szefowa i szefu nazbierali. Jest nawet trochę, nawet trochę podgrzybków nam się udało zbierać, ale dzisiaj skupialiśmy się głównie na tych grzybach. Także słuchajcie, tych grzybów mamy najwięcej i no nie wiem, majster dostanie to w prezencie, <laughs> także on będzie sobie przerabiał. Słuchajcie, chodzimy trzy godziny, zebraliśmy dwie takie prawie pełne reklamówki z Biedronki i zmierzamy już powoli do, do domu, bo to już wystarczy, kto będzie to przerabiał. Niech inni też sobie pozrywają, nie ma być co chytrym, nie ma sensu brać za dużo, żebyśmy nie mogli tego przejeść. A słuchajcie, po mojej tutaj na wprost widzimy piękny widok wyłaniającego się morza. Także słuchajcie, tu nie chodzi o kto ile zbierze grzybów, tylko chodzi o to, żeby miło spędzić czas w lesie. Jest sporo ludzi, ale las jest duży i rzadko na kogo trafiamy, także jak najbardziej na plus. Dzięki serdecznie. Zapraszam na grzyby. Słuchaj, ta, wróciliśmy już na bazę. Ile my byliśmy godzin w lesie?
No prawie pięć.
Pięć godzin w lesie byliśmy, ale opłacało się. To są nasze zbiory. Także no jest taki duży przekrój.
To jest ta taka torba.
Głównie te zbieraliśmy. Powiedzcie nam, czy to są e, borowiki, czy nie. Ale też trochę podgrzybków znaleźliśmy. No i głównie, głównie te zbieraliśmy w lesie, słuchajcie. Także mamy tyle tego. Będziemy musieli to sobie teraz oczyścić i przygotować dalszą część do obróbki majstrowi, żeby się nie nudził chłopaczyna, to ma prezent z tego. Słuchajcie, w międzyczasie jeszcze suszą nam się tam grzybki, bo byliśmy jeszcze na początku tygodnia na spacerze. Część mam w zamrażarce. <laughs> I jeszcze przerobiliśmy trochę słoiczków. Także słuchajcie, tutaj sporo w poniedziałek znaleźliśmy z takich małych główeczek, słuchajcie, idealne do marynowanych grzybków, a te, te co wam pokazywałem w lesie, co to ich żeśmy nie zbierali, bo nikt tego nie zbierał, to w poniedziałek trochę zbieraliśmy i zamarynowałem, także zobaczymy, chyba to nie będą trujące grzyby i się nie Otrujemy. Słoiczek jest. No i tak, kochani, słuchajcie, my tu jesteśmy jeszcze jeden dzień i będziemy się zbierać do Łodzi. Jesteśmy mega wypoczęci, nie było żadnych fajerwerków, nie nastawialiśmy się tutaj na żadne mega zwiedzanie, tylko po prostu na to, żeby z, wiecie, z, odnowić nasze zapasy energii, także jesteśmy już naładowani pozytywną energią i będziemy wracać do domu. Także słuchajcie, dzięki za uwagę. Pozdrawiam ja i szefowa, i Teodor, i widzimy się wszyscy w Łodzi na robocie. Nara.